Jeśli oglądacie regularnie filmy na tym kanale, to na pewno już zauważyliście, że ja często liczę w skali roku. Wszystko. <laughs> Przychody, koszty, zarobki, wydatki, oszczędności. Wszystko staram się liczyć w skali roku i to ma bardzo prostą przyczynę. Nie tylko dużo lepiej widzę, co się dzieje i co się zmienia, ale przede wszystkim nie oszukuję samego siebie. Mam taką teorię, że wydatki w skali miesiąca tracą na znaczeniu. Czy osiemdziesiąt złotych to dużo, czy mało? Oczywiście na to pytanie jest milion odpowiedzi, w zależności od tego, w jakiej sytuacji życiowej teraz jesteście, ile zarabiacie i tak dalej, i tak dalej. Odpowiedź jest bardzo subiektywna. Ale jak to odniosę do siebie, to w tym momencie osiemdziesiąt złotych płacę za karnet na siłownię. W Warszawie to jest całkiem fajna cena, bo nie mam liczonych jakichś wejść, mam bez limitu całodobową siłownię. Ale jeśli biorę pod uwagę skalę roku, to wydaję na siłownię dziewięćset sześćdziesiąt złotych rocznie. Jeszcze rok temu mieszkałem w mieszkaniu, w którym wynajmowałem pokój za taką kwotę, czyli można powiedzieć, że gdybym, e, wyrzucił ten karnet, zaczął sobie ćwiczyć w domu, to jeden czynsz w takim mieszkaniu miałbym tak naprawdę gratis. Pierwszy raz zauważyłem tę dużą różnicę, nie tylko w liczeniu, ale w komunikacji, jeszcze jak byłem dzieckiem. No, oglądałem sporo amerykańskich programów, bo też to były czasy, kiedy wszyscy zachłysnęli się tymi produkcjami, do dzisiaj jest ich, e, w telewizji najwięcej. E, I tam wszyscy zarabiają w skali tygodnia, dostają tygodniówki, a jak rozmawiają o swoich zarobkach, to rozmawiają w skali roku, ile ktoś zarabia rocznie w danej firmie. A tymczasem moja mama pielęgniarka, e, zarabia pieniądze miesięcznie i na koniec miesiąca te pieniądze dostaje. Więc takie niezrozumienie, jak to jest, że oni tam za oceanem tak liczą, a my liczymy inaczej u siebie. Moim zdaniem skala roku po prostu mniej oszukuje. Zobaczcie, przykład z budżetówki. Dajmy na to, że ktoś mówi, że pracuje w budżetówce, w urzędzie, e, i dostaje w tym momencie trzy tysiące złotych miesięcznie. Ale na przykład dostaje też trzynastkę, dostaje też jakieś pojedyncze premie i tak dalej. I co? I czy prawdą jest, że zarabia trzy tysiące miesięcznie, czy jeśli pomnożymy to razy dwanaście i dodamy wszystkie premie, wszystkie dodatki i wtedy sobie zsumujemy tę kwotę i wtedy podzielimy to na dwanaście. I zobaczcie, czy to są trzy tysiące, czy więcej. I nie chodzi mi o to, że tylko oszukujemy kogoś, jak mówimy w takim uproszczeniu, ale bardzo często oszukujemy samych siebie, bo niedokładnie liczymy, ile zarabiamy, niedokładnie liczymy, ile wydajemy. W przypadku małych przedsiębiorców, takich jak ja, <laughs> skala roku jest obowiązkowa. Ja na przykład nie jestem w stanie bardzo często powiedzieć, ile miesięcznie zarabiam. Wynika to z tego, że mam kilku klientów biznesowych, pracuję z kilkoma firmami i każda umowa wygląda zupełnie inaczej, każda płatność wygląda zupełnie inaczej. I czasami bywa tak, że jeden miesiąc jest na przykład trzykrotnie lepszy niż poprzedni, albo w ogóle jeden miesiąc to jest więcej niż cały poprzedni kwartał, bo rozlicza się jakiś projekt. Więc gdybym ja nie liczył całkowicie w skali roku, to tak naprawdę nie wiedziałbym, w którym miejscu jestem ja i moja firma, bo nie wiedziałbym, czy ja się rozwijam, czy ja się zwijam, czy ja drepczę w miejscu cały czas. I jak się policzy te kontrakty duże i te bardzo malutkie, to się okaże, że zarabiam tyle samo, co na przykład dwa lata temu. Skala roku jest niezbędna małemu przedsiębiorcy i również w skali kosztów, bo jak zachwycamy się nad jakimś narzędziem potrzebnym do pracy albo nad nawet wynajmem biura, ale liczymy to w skali miesiąca, a nasze przychody wyglądają taka sinusoida czy E K G i tak dalej, to nagle może się okazać, że ten wydatek w skali roku po prostu jest dla nas przytłaczający i jeszcze nie możemy sobie na niego pozwolić. Najprościej, zróbcie sobie ćwiczenie. Ile zarabiacie w skali roku? Tylko tutaj trzeba dodać wszystko. Nie tylko co zarabiacie miesięcznie, jeśli zarabiacie miesięcznie, ale zobaczcie sobie nawet po przelewach. Jak w tym momencie zalogujecie się na konto i zobaczycie wszystkie swoje e, przychody, zsumujecie je sobie, podzielicie przez dwanaście, ale zobaczycie skalę całego roku i zobaczycie średnio, ile Wam wychodzi z tego miesięcznie. I od razu jest inna sprawa. To samo, jeśli będziecie liczyć jakieś koszty. Zobaczcie, że jeśli, wróćmy do tej siłowni z samego początku, jeśli myślicie o chodzeniu na siłownię i widzicie jakiś karnet, okej, jeśli podpisujecie umowę na przykład na rok, no to już musicie liczyć w tej skali. I teraz jeśli siłownia jest dla Was bardzo istotna, nie możecie bez niej żyć i tak dalej, to oczywiście jest to ważniejszy wydatek, yy, ale jeśli w tym momencie myślicie o rocznej umowie na jakiś karnet, na jakiś sport, ale jest to nic innego jak noworoczne postanowienie, że metamorfoza ciała, czy tam z- zrobię sześciopak yy, w trzy miesiące, jak to nagłówki gazet mówią, to zastanówcie się, bo to jest obciążenie na dwanaście miesięcy i to nie jest jakieś tam parędziesiąt złotych, to jest dobrych kilkaset złotych, często ponad tysiąc wydany, cyk, bo nie policzyliśmy. Naprawdę zachęcam do traktowania siebie, siebie <laughs> jako firmę. I wcale nie trzeba mieć firmy, żeby to robić. No, u mnie akurat jest trochę łatwiej, bo firmę mam, ale jeśli nie macie firmy, to nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście traktowali samego siebie jako firmę. To znaczy, macie przychody, bo dostajecie jakieś pieniądze, zarabiacie jakieś pieniądze, to są wszystkie przychody, macie koszty, bo coś wydajecie na utrzymanie i tak dalej, i tak dalej. I jak najbardziej macie zyski, jak sobie to odejmiecie i zobaczycie, jakie macie oszczędności i tak dalej. Traktowanie siebie jako firma i takie budżetowanie siebie w skali roku pozwala tak naprawdę ocenić, czy się rozwijamy, zwijamy, drepczemy w miejscu, e, czy na przykład procentowo, ile nam się dużo lepiej na przykład zarabia w tym roku względem poprzedniego. No jeśli nie policzycie w skali roku, to nie wiecie. Możecie też często osiągnąć dużo lepszy wynik w tym roku niż w ubiegłym roku, ale wcale nie zarabiacie więcej, po prostu wprowadziliście sporo e, rzeczy do domowego budżetu albo w ogóle wprowadziliście budżet domowy i po prostu więcej oszczędzacie. Skala roku pozwala przede wszystkim mniej oszukiwać samego siebie. A jak myślicie w ogóle o zarabianiu, finansach, może nawet założeniu swojej firmy, to zapraszam, wiecie, gdzieś tu jest guzik subskrypcji, służę pomocą, Tomek Jaroszek, DoradcaTV.